Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do Niego: Nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: Czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka Jego powiedziała do sług: Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: Napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: Zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: Każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Wiecie, można by mówić o różnych rzeczach. Mnie tak dzisiaj chodzi po głowie taki szczegół związany z dzisiejszą Ewangelią. I szczegół, ale wielce znaczący, bo kiedy Jezus mówi o tym czerpaniu wody, prawda, o tym, żeby zaczerpnęli wodę, prawda, i później, żeby znowu zaczerpnęli, zanieśli staroście weselnemu, to cały czas tu się pojawia taki czasownik antleo, który tak właściwie to w Grecji był używany przez kogo? Przez marynarzy na określenie, wiecie, jak jest statek, to w statku jest zęza. Wiecie, co to jest zęza na statku. Takie miejsce najniżej w statku, takie najniżej kadłuba i tam się zbierają wszystkie co nieczystości, różne takie ścieki tam właśnie z całego statku, prawda? I od czasu do czasu trzeba tą zęzę co? Opróżnić. No i to właśnie to jest ten czasownik, nie? Że taki właśnie To tak jakby właśnie Jezus mówi, no wydoby, wydobądźcie z siebie, wydobądźcie z siebie wszystkie te, wszystko to, co tam macie najgłębiej. Znaczy później trochę też Grecy używali tego czasownika antleo do określenia w ogóle czerpania wody z jakiejś takiej wyjątkowej głębokości, nie? Takiego, nie takiego zwykłego czerpania, że ta woda jest tam gdzieś dostępna, tylko z jakiejś wyjątkowej głębokości. Więc jakby Jezus mówił, wydobądź z siebie to, co w tobie jest najgłębsze. Być może w tobie to, co najgłębsze, to jest wielka miłość do Jezusa. Tak może być. Ale czasem bywa tak, że to, co we mnie najgłębsze, no to są właśnie no, jakieś takie ścieki, brudy, z którymi sobie nigdy nie poradziłem, yy, prawda, i które mnie przerosły i które gdzieś tam się kotłują we mnie, a ja to gdzieś upycham głęboko w sobie, no bo nie wiem, co z tym zrobić. I teraz Jezus mówi, no wydobądź to wszystko z siebie. Nie? Jeżeli to jest dobre, to wydobądź, pokaż mi to dobro. Jeżeli to są ścieki, tym bardziej mi to pokaż. I właśnie Jezus się objawia jako ten, który potrafi sobie z tym wszystkim poradzić, który potrafi wydoskonalić w nas wszelkie dobro i który potrafi przemienić w dobro nawet to, co w nas jest najgorsze, pod warunkiem, że Jemu to wszystko pokażemy, że wydobędziemy z siebie, że do Niego przyniesiemy. Więc to jest jedna rzecz, która mi chodzi po głowie i że oczywiście tutaj można teraz mówić o roli Maryi w tym wszystkim, że no Maryja potrafi nam pomóc, żebyśmy się odważyli wydobyć z nas, z siebie to, co gdzieś tam siedzi w nas głęboko, do czego nigdy nikomu się nie przyznaliśmy i do, w co tak naprawdę sami często nie chcielibyśmy spojrzeć. Właśnie takie różne rzeczy, których nie chcemy sami być świadomi. Wiecie, to mi się nieraz zdarza, że ktoś przyjeżdża i widać, że się coś z nim dzieje i tak się spotykam z człowiekiem raz, drugi, trzeci, czwarty. Modlimy się, modlimy i przychodzi taki moment, że mu się otwiera pamięć, zaczyna sobie przypominać wydarzenia, które w ogóle z pamięci co wyparł, bo były na tyle bolesne, na tyle trudne, że w ogóle nie chciał tego co pamiętać. I pomału rzeczywiście Matka Boża pomaga mu odważyć się, nie? Że, że nie musisz sam się mierzyć z tymi wspomnieniami. Nie musisz sam się mierzyć z tym, co w tobie jest. Możesz z tym przyjść do mojego Syna, tak? I uczynić to wszystko, co twoje, Jego sprawą. Właśnie to jest to słynne powiedzenie Pana Jezusa, ale czy to jest moja, moja sprawa? Nie? Mówi do matki. Nie? Czy, czy to jest moja, czy twoja sprawa? Nie? Czy ktoś z tą sprawą przyszedł do ciebie albo do mnie? Nie? Rozumiecie, nie?
Rozumiecie, o co chodzi, nie? Że Maryja dostrzega pewien problem, że się dzieje problem, a Jezus mówi do niej, no dobrze, ale czy ktoś z tą sprawą przyszedł do mnie albo do ciebie? Nie? Czasem, prawda, przychodzi jakaś kobieta, proszę księdza, bo wnuczkowi trzeba pomóc. Ja mówię, no dobrze, ale czy wnuczek albo jego mama chcą tej pomocy? No to, że pani widzi problem, to jeszcze nie oznacza, że można się w to władować, bo czy któreś z nich o tą pomoc co poprosiło. I to jakby mówi Jezus, no, no czy to jest twoja lub moja sprawa, nie? Czy, czy ktoś do ciebie albo do mnie przyszedł z tą sprawą, mówi do Maryi. No i teraz zobaczcie, że Maryja robi wszystko, żeby ludzi podprowadzić do kogo? Do Jezusa, nie? Żeby oni przyszli z tym problemem do Jezusa. I właśnie tu wielką pomocą jest Maryja w tych wszystkich rzeczach, których sam nie chcesz palcem tknąć, bo cię przerastają, o których nie chcesz pamiętać, których nie chcesz wiedzieć, bo czujesz się bezradny, bezsilny. I tu warto prosić Maryję, pomóż mi z tym przyjść do Jezusa, pomóż mi odkryć, że ja nie muszę z tym wszystkim szarpać się sam, że mogę z tym wszystkim przyjść do kogo? Do Jezusa. Nie? I zobaczcie, że Jezus objawia się w Kanie Galilejskiej jako ten, który potrafi sobie z tym wszystkim poradzić i z najgorszych nawet rzeczy, nawet z tej, że tak powiem, wody zęzowej, z tych ścieków najgorszych, potrafi wyprowadzić wyborne co? Wino, nie? Właśnie, więc to jest jedna rzecz, to jest jedna rzecz, w którą uwierzyli uczniowie, że Jezus naprawdę potrafi sobie z nimi poradzić, cokolwiek ze sobą niosą, jakikolwiek mam bagaż na plecach, to Jezus sobie naprawdę potrafi z, z tym poradzić. Prawda? A druga rzecz to jest ta wypowiedź starosty weselnego, że zachowałeś dobre wina aż do tej pory. Że zobaczcie, my lubimy być kim? My lubimy być efekciarzami, prawda? Że się spiąć, zrobić coś efektownego i później jechać na opinii, prawda? Dlaczego? No bo my wiemy, że nasze siły, nasze możliwości się kiedyś co? Wyczerpują, nie? No to trzeba spiąć, zrobić co się da. Tak jak właśnie ten, zostałem tu proboszczem, to kolega mi radził, mówi tak, zrób na początku ile się da, póki jeszcze ludzie chcą ci pomóc, bo potem jak się zniechęcą, to już nic nie zrobisz. <laughs> Właśnie, więc no, z nami ludźmi to tak jest, nie? Spiąć póki jeszcze coś mogę, nie? Spiąć się, prawda, wydobyć jakiś efekt, a później tak jechać na opinii, nie? Prawda? I zobaczcie, natomiast Jezus się objawia zupełnie inaczej, że Jego siły, Jego możliwości się nie wyczerpują.
Zobaczcie, my podejrzewamy Boga, że jak On raz stworzył mnie jako swój obraz i swoje podobieństwo, no to biedny już się wyczerpał do cna i teraz jak ja przez grzech to straciłem, no to już nie ma pomocy, nie? Że my trochę podejrzewamy Boga, że biedny się wypstrykał, wyczerpał i teraz już nic nie może zrobić. A Jezus się objawia jako ten, który, słuchaj, ja to mogę zrobić jeszcze raz, jeszcze raz, i jeszcze raz, bylebyś do mnie co? Przychodził, nie? Że to jest właśnie cecha ludzkich wysiłków, że nasze wysiłki jakby mają swój kres. Nie? My zawsze odkrywamy kres naszych możliwości, nie? Że wszystkie metody tego świata, wszystko, co jest dostępne na tym świecie, nie? Nawet gdybyśmy się zeszli wszyscy razem, połączyli siły, prawda, dysponowali środkami całego świata, to i tak kiedyś jest tego, co kres, nie? A Jezus się objawia jako ten, który nigdy się nie wyczerpuje. Nigdy, rozumiecie? Więc są dwie bardzo ważne rzeczy. On się objawia jako ten, który potrafi poradzić sobie ze wszystkim i jako ten, który nigdy się nie wyczerpuje. Nie ma kresu jego możliwości. To nie jest tak, że nie wiem, on sobie poradzi z jakimś jednym twoim błędem, drugim, trzecim, ale za piątym razem już rozłoży ręce, mówi, to już nie wiem, co zrobić. Nie? Zobaczcie, my żyjemy ileś tam lat, każdy z nas. Wiadomo, że ja tu najstarszy jestem, wy tam jeszcze nastolatkowie. Prawda? Ileś tam lat żyjemy. Przez te lata przychodziliśmy do Jezusa z różnymi sprawami. On się nigdy nie wyczerpał. Jezus nigdy nie był zmęczony, nigdy nie był rozdrażniony, rozgoryczony, nigdy nie powiedział, idź mi z oczu, bo już nie wiem, co z tobą zrobić. Rozumiecie? Nie? Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Zdziwienie tego starosty. Nie? Jezus się nie wyczerpuje. To nie jest tak, że jak raz, drugi, piąty, dziesiąty w czymś tam ci pomógł, z czymś tam sobie poradził, z czymś do niego przyszedłeś i doświadczyłeś, że on sobie poradził, no to już wyczerpałeś limit i koniec. Nie? Do niego można wracać, wracać i wracać, a najlepiej zrobić to, co uczniowie, przylgnąć do niego i trwać przy nim, trwać, trwać, trwać. Rozumiecie, nie? Trwać. I wtedy Jezus na bieżąco będzie sobie ze mną radził, prawda? Nie będzie takiej potrzeby, że ja będę musiał coś z siebie wyciągać, wydobywać, prawda, bo tam zgniło we mnie, tylko jak ja będę na bieżąco trwał przy Jezusie, na bieżąco miał z Nim relację, to On na bieżąco będzie sobie ze mną co radził i się nigdy nie zmęczy. I się nigdy nie zmęczy.
Właśnie, tylko rzecz polega na tym, żeby to zobaczyć, bo zwróćcie uwagę, że ten starosta weselny niczego nie dostrzegł. On tam zajęty tą zabawą, tym winem, prawda, w ogóle nie dostrzegł, że to wszystko zawdzięcza komu? Jezusowi, nie? Natomiast sztuka polega na tym, to już ostatnia rzecz, żeby właśnie zauważyć, że my wszystko zawdzięczamy komu? Jezusowi, wszystko, nie? I tym się ucieszyć, tym się zachwycić i tym bardziej chcieć przy Nim trwać, tym bardziej lgnąć do Niego, tym bardziej prosić Maryję, żeby nam pomagała wracać do Niego, żeby nam pomagała trwać przy Nim, żeby nas przy Nim trzymała i nie pozwoliła nam zbyt daleko odejść, bo właśnie pamiętać, że my ludzie kiedyś się co wyczerpujemy i to wyczerpujemy się szybciej niż nam się wydaje. Zawsze jest jakiś kres naszych możliwości. Jezus nigdy się nie wyczerpuje i potrafi poradzić sobie z czym? Ze wszystkim. Dlatego Go bez przerwy potrzebujemy. Amen. Właśnie, my Go bez przerwy potrzebujemy, a On bez przerwy z nami co jest. I to jest nasza radość.